Witam drugi biolchem dzień po dniu, no bo mamy lekcję we wtorek i w czwartek, więc postanowiłem sobie jeszcze czas dzień po dniu dać kolejną lekcję. Będzie teraz część medyczna, jeżeli chodzi o fizykę jądrową. I tak naprawdę <laughs> w tym momencie skończymy ten dział. <laughs> Tak, nie widzicie, to nie był zbyt długi dział. Na pewno w szkole byłoby to troszkę by to dłużej trwało, no bo wiecie, jak to jest, różne dyskusje, analizy, tak, nawet niekoniecznie związane z tematem, ale na przykład często z fizyką, jakieś tam inne pytania. Więc y, mamy y, koniec działu, jaki będzie następny, Zobacz, zobaczę. Ale coś chyba, czego nie zdążyłem zrobić z trzecim biolchemem, bo ja się będę kontynuował te tematy, w których nie trzeba robić żadnych doświadczeń, eksperymentów. I tak dociągniemy do końca roku, a całą optykę, magnet, elektromagnetyzm jako taki, jako całości zrobimy w klasie trzeciej. Mam nadzieję, że to da się zrobić, tak? Że we wrześniu wrócimy do szkoły, bo w czerwcu to ja w to wątpię, tak mimo wszystko, ale matury mają być, to może reszta też będzie, to się okaże jeszcze, tak? Aczkolwiek to też nie jest powiedziane. O czym będzie ten film, bo znowu was przyłączę do filmu, który miała trzecia B, bo z nimi to zrobiłem właśnie w czasie tych wideo, w czasie tych lekcji zdalnych. Następnych tematów już dla nich nie było, więc będą dla specjalnie robione już pod was, a teraz te filmy połączę ze sobą. To będzie film o radiofarmaceutykach, o scintygrafii, tak, o, o mm, pozytonowej emisyjnej tomografii komputerowej i radioterapii. Tak, ogólnie o radioterapii, tam będą takie niuanse, jeszcze malutkie drobiazgi, ale radioterapia, tak, więc to są te elementy, które będą w tym filmie, które nakręciłem dla klasy trzeciej, teraz to już jest dla klasy drugiej, tak? Specjalnie łączę, żeby się nie było, no, to jest film teraz dla was, tak? Więc prze, prze, przesłuchajcie to wszystko dokładnie. Zastanawiam się nad testem z tego działu. No można coś zrobił, to w końcu fizyka jądrowa, nie? Jakby nie było. Z fizyki jądrowej to już pisaliście w zeszłym roku, ale dodatkowo pytania mogą być, o, zrobimy jakiś test. Zrobimy. Skoro zrobiłem w trzeciej klasie, to mogę zrobić w waszej klasie, o co szkodzi, tak? Ale naprawdę będzie prościzna, jak sądzę. No dobra, zapraszam do filmu. Serdecznie witam trzeci Biolchem. Mam nadzieję, że już po świętach doszliście do siebie. Święta spędziliście, mam nadzieję, też w miłej, przyjaznej, domowej atmosferze, mimo tego, co się dzieje. Ale niestety czas wrócić do pracy. Co prawda, wy już macie prawie koniec, jesteście na wylocie, ale jeszcze skończymy przynajmniej ten dział, bo tak naprawdę mamy lekcję oficjalnie w piątek, Potem następna chyba we wtorek, a następny piątek zakończenie roku szkolnego tak naprawdę dla Was. Więc zostały nam tylko jeszcze dwie lekcje. Tak? Więc ta lekcja będzie taka, a może sobie zrobimy taką lekcję pożegnalną, może online we wtorek. No zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. Dobra. Ale wracając do tego działu, o którym mówimy, mówimy dział dotyczy wykorzystywaniu promieniotwórczości w medycynie, więc warto byłoby chociażby to dopiąć, skończyć. No i to będzie nasze takie ostatnie pożegnanie praktycznie. Więc yy, po kolei. Ostatnio mówiliśmy o części fizycznej, czyli o promieniotwórczości, czas, czasie powietrznego zaniku, prawo rozpadu promieniotwórczego, anihilacja, tak, takie rzeczy mówiliśmy, pamiętacie, mam nadzieję. Teraz trzeba przejść do wykorzystania tego, więc zaczniemy po kolei. Otóż istnieją substancje, na razie nie mówimy dokładnie jakie, które gromadzą się w pewnych organach ludzkiego organizmu. Tak? No dobrze. Teraz te substancje można byłoby wykorzystać. Można byłoby tymi substancji, substancjami zmieszać, połączyć z jakimś promieniotwórczym izotopem. Teraz taka substancja, gromadząc się w pewnym obszarze organizmu, razem z tym promieniotwórczym izotopem w tym organizmie, w tym, w tym obszarze, to, no, tam zostaje. Ten promieniotwórczy izotop emituje promieniowanie. Tak? To promieniowanie, jeżeli uda się, żeby wyszło na zewnątrz, dlatego takie wykorzystujemy, żeby wyszło na zewnątrz, to w tym momencie możemy je rejestrować i analizować pracę tego organu. Oczywiście, jak się domyślacie, jest to promieniowanie radioaktywne, czyli niebezpieczne dla organizmu ludzkiego, więc po pierwsze, ten materiał, ten, no, ten izotop promieniotwórczy to musi być izotop, który ma czas połowicznego zaniku w miarę krótki, kilka, kilkanaście minut byłoby najlepiej, żeby jak tak, dalej, a z drugiej strony musi być intensywny, żeby to dotarło do, do de- detektorów na zewnątrz. Następnie z kolei to nie może być y, promieniowanie beta oczywiście, czyli coś ciężkiego, jakiś pierwiastek, no bo, przepraszam, promieniowanie alfa miałem na myśli. Tak, promieniowanie alfa, to nie może być promieniowanie alfa, no bo ono nie przeszłoby na zewnątrz. Promieniowanie beta też będzie by miało problem, aczkolwiek to wykorzystujemy. Dlaczego? Jakie to Wam powiem za chwileczkę w trakcie lekcji. No i oczywiście promieniowanie gamma. Tak, ono przejdzie. Więc takie, żeby było dosyć spora emisja promieniowania gamma, czas połowicznego zaniku jak najkrótszy. Tak, krótki w miarę, żeby to jednak nie, nie, nie napromieniować tego nie, bo jednak chorego organu jednak promieniowaniem radioaktywnym i w tym momencie jeszcze go bardziej go z nim może zniszczyć. Tu chodzi o to, żeby go przebadać w tym momencie, w ten sposób. No dobrze. Taka substancja razem z tym promieniotwórczym izotopem nazywamy radiofarmaceutykiem. Tak, tak to się nazywa, radiofarmaceutyk. No dobrze.
W jaki sposób produkuje się radiofarmaceutyki? Tutaj mam taki przykład, jak to można było zrobić. Zresztą ja już chyba na ostatniej godzinie też już coś wspominałem o tym, tak? Czyli po pierwsze, wykorzystujemy jakiś stabilny izotop pierwiastka, na przykład molibden M zero, tak? To na przykład tutaj już mam yy, i ksenon jeszcze mam, ale głównie będę skoncentrował się na tym molibdenu. Molibden, tak? dziewięćdziesiąt osiem czterdzieści dwa. On jest bombardowany strumieniem wolnych neutronów N jeden zero. Oczywiście tutaj, jak już powiedziałem na ostatniej godzinie, on się nie rozpada, no bo to nie, nie jest, to nie jest uran, tak? Ale no on jest, jego masa jest niewiele więcej, bo ponad sześćdziesiąt liczby masowej, yy, więc yy, nie rozpadnie się. Bo przypominam, że może pamiętacie z klasy pierwszej, energia wiązania przypadająca na jeden nukleon maksimum czy około sześćdziesięciu jest i w tym momencie nie musimy się przejść przez tę górkę, więc nie da rady, więc on się nie rozpadnie. Ale pochłonie neutron i co się stanie? Uzyskujemy izotop molibdenu dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści dwa. No i oczywiście przy okazji promieniowanie gamma. Ten izotop był stabilny. Ten już nie jest stabilny. Tak? dziewięćdziesiąt dziewięć izotop. Ale ten izotop jeszcze ma czas połowicznego zaniku dosyć spory. Więc niestety nie za bardzo nam odpowiada. Ale on nie jest stabilny, więc on wyemituje. Yy, tutaj mamy ksenon, ale tutaj niżej. On się rozpada, emitując promieniowanie beta minus. zero minus jeden elektron. Czyli uzyskujemy technet dziewięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści trzy. Tak? Ten technet jest technetem o stanie podwyższonej energii jądra, yy, czyli on nie wyemituje promieniowania yy, beta, on wyemituje tylko promieniowanie gamma. Tutaj zaznaczyłem przy tym technecie gwiazdkę, czyli jądro jest w stanie wzbudzonym. Same jądro, nie atom jako całość, tak? Nie elektron na jakieś wyższe orbicie. Jądro jest w stanie wzbudzonym. Jądro, wracając do stanu energetycznego niższego, wyemituje promieniowanie gamma. To się dzieje bardzo szybko, tak? I ten technet może być wtedy już wykorzystywany w diagnostyce chociażby, tak? Promieniowanie gamma. To beta minus to jest ten molibden, który tak rozpada się, nas nie interesuje, wykorzystujemy sam technet i wykorzystujemy go w diagnostyce, tak? I już go mamy, tak? On wyemituje promieniowanie gamma, czyli to, co nas interesuje, tak?
Innym przykładem wytwarzania y, pierwiastka promieniotwórczego, który nas będzie interesował, no to B. Bo bodajże, tak? Jak pamięć nie myli. dziesięć pięć. Yy, reakcja jądrowa, czyli zderzamy z jądrem deuteru, tak? Czyli z deuteronem H dwa jeden albo D dwa jeden, tak? Co w wyniku uzyskujemy? Węgiel jedenaście sześć plus neutron. W wyniku tego zderzenia uzyskujemy węgiel izotop jedenaście. Takiego węgla nie ma w naturze, tak? On nie jest naturalnie, naturalnie. Czyli trzynastka, czternastka jest w naturze, oczywiście poza dwunastką, jedenastki nie ma w naturze. Uzyskujemy go właśnie w ten sposób w czasie reakcji jądrowej. Dlaczego? Bo ten węgiel jedenaście, tak samo jak azot trzynaście, tlen piętnaście, jest, są to pierwiastki promieniotwórcze, które emitują promieniowanie beta plus, czyli strumień pozytonów, tak? C jedenaście beta plus. Ktoś by powiedział, przepraszam bardzo, pozytony w organizmie to tak samo jak elektrony, jeżeli chodzi, nie wyjdą. Nie, nie wyjdą. No, elektrony może by tak, ale pozytony nie wyjdą. Co zrobią? Przy pierwszej reakcji, no spotkają się, one są, to jest antymateria. Przy pierwszym kontakcie z materią, z elektronami będzie anihilacja. Uzyskamy dwa fotony gamma. To nas interesuje w tym przypadku. Tak? Fotony gamma wystarczą. Po to do organizmów dajemy pierwiastek promieniotwórczy, który emituje promieniowanie beta plus, żeby wewnątrz wytworzyć strumień promieniowania gamma. Tak? Ten węgiel ma chyba czas powietrznego zaniku około dwudziestu minut. Ten węgiel, tak? Więc to jest ten to tyle, co byśmy chcieli, tak? No dobrze. To tyle o wytwarzaniu. A teraz w jaki sposób to wykorzystujemy? Praktycznie, jeżeli chodzi o wykorzystanie, no to to jest wypisane, ale za każdym razem mamy to samo. Radiofarmaceutyk wstrzykujemy do organizmu, który po umiejscowieniu w jakimś organie emituje promieniowanie, tak? Radioakt-, promieniowanie, które jest, detektor promieniowania jest na zewnątrz, tak? I no i rejestrujemy to i uzyskujemy obrazy jakieś. Pierwszy to, to jest taka zwana scyntygrafia. Scyntygrafia, tak? Pierwsza możliwa, pierwsza, pierwsza rzecz. Czyli właśnie to polega na tym właśnie, że uzyskujemy taki obraz, tak? Yy, przyrząd, który analizuje taki obraz, to jest kamera scyntylacyjna. Tak? Uzyskuje obraz no, chorej tkanki jakiejś i w tym momencie możemy analizować pracę tej tkanki.
Yy, jakbyście chcieli zobaczyć taki obraz, sobie zapiszcie scyntygrafia i grafikę, no i zobaczycie, jak to powinno wyglądać, tak? Więc następny to pomiar objętości krwi. Otóż wstrzykuje się tym razem za pomocą strzykawki do krwiobiegu też radiofarmaceutyk w jakimś czasie powierzchniowego zaniku w miarę niewielkim, rzecz jasna. Jeżeli było, oczywiście było też go niewiele. Ten radio, najpierw ten radiofarmaceutyk, no sprawdzamy, wiemy, wiemy jaka jest jego czas powierzchniowego zaniku, ile tam jest, może tak inaczej, jaka jest aktywność promieniotwórcza tej próbki. Wstrzykujemy do organizmu, miesza się radiofarmaceutyk z krwią w krwiobiegu. Potem, po jakimś tam czasie, to już w jakiejś tam medycy, żeby wiadomo było, żeby to się rozmieszało w całym organizmie, po całym organizmie, po całym krwiobiegu, pobiera się próbkę krwi ponownie i bada się teraz aktywność próbki promieniotwórczej w danym momencie, czyli w danej objętości tej pobranej krwi. Tak? Im więcej krwi w organizmie, tym ten radiofarmaceutyk jest bardziej wymieszany, jego stężenie jest mniejsze, więc będzie mniejsze promieniowanie radioaktywne. Tak? Yy, następne, co nas będzie interesować, to P E T, czyli pozytonowy emisyjny tomograf komputerowy. Urządzenie z zewnątrz praktycznie, ja bym powtarzał, już mówiłem, nie, nie odróżniłbym tego pozytonowego emisyjnego tomografu komputerowego od zwykłego tomografu komputerowego, od magnetycznego rezonansu jądrowego. Ja bym nie odróżnił, tak? Łóżko, jakaś zespół detektorów w, w, w obręczy jakiegoś koła i pacjent przejeżdżający przez to, tak? Właśnie, ale teraz tutaj obraz uzyskujemy właśnie z wykorzystaniem tego, co wspomniałem, węgla C jedenaście na przykład, tak? Ewentualnie azotu siedem, trzynaście, tlenu piętnaście. Węgiel jedenaście emituje promieniowanie beta plus, które po zderzeniu z elektronem anihilują dwa fotony gamma, a rejestrujemy te fotony gamma, tak? I analizujemy albo mamy obraz tej tkanki, która nas interesuje, ale teraz to w ten sposób, bo w obrazie scintygrafii, w tej scintygrafii, w obrazie scintygraficznym uzyskujemy obraz za pomocą promieniowania gamma wprost. Radiofarmaceutyk, na przykład ten technet, który tam o tym wspominałem, jest wprowadzany do organizmu, ewentualnie, tak, więc to tamtą uzyskujemy. Więc tam wykorzystujemy te pierwiastki cięższe, one emitują promieniowanie gamma. Tutaj pierwiastki, które emitują promieniowanie beta plus, tak? Czyli uzyskujemy wtedy właśnie tę anihilację pary elektron-pozyton. Mamy promieniowanie gamma na zewnątrz i rejestrujemy albo obraz całego organizmu, albo obraz y, oczywiście danej tkanki, danego narządu, który nas w tym momencie y, interesuje.
Bardzo ciekawym przykładem właśnie wykorzystania tego P E T-u jest to, że możemy za pomocą tego urządzenia badać metabolizm odpowiednich narządów czy całej tkanki jakiejś tam większej. Tak? W przeciwieństwie do magnetycznego rezonansu jądrowego czy tomografii komputerowej możemy badać metabolizm tej tkanki, bo jeżeli ten radiofarmaceutyk wchodzi w reakcję, tak, rzecz jasna, z tkankami, tam, z narządami wewnętrznymi, to w tym momencie możemy to przebadać, jak to funkcjonuje. Przykładem tego jest, uwaga, muszę przeczytać, bo nie pamiętam tej nazwy, fluorodeoksyglukoza. Fluorodeoksyglukoza to jest pochodna glukozy, tak? Ale ona, no, możemy badać właśnie przebieg reakcji z tym radiofarmaceutykiem. I w tym momencie, jeżeli będziemy mieli na przykład do czynienia ze zwiększoną ilością tej <clears throat> metabolizmu glukozy, to wiemy, że będziemy mieli do czynienia na przykład mm, zwiększone wyższe no, stan epilepsji na przykład może być, z tego co się orientuję, tak? Zwiększona ilość pochłaniania glukozy w stanie epilepsji, tak? Chociażby. A na przykład poczekajcie, poczekajcie, bo może się pomyliłem. Epilepsja chyba jednak jest zmniejszenia. Tak samo choroba Alzheimera. Tam stężenie przebiegu, stężenie pochłaniania glukozy się zmniejsza. Tak, przepraszam, tam, tam to się zmniejsza. No w końcu nie jestem medykiem, powinien się tutaj być i ewentualnie mi poprawić, tak? W końcu jestem fizykiem, a nie y, biologiem. <clears throat> Tak. No dobrze. Co dalej tutaj jeszcze można byłoby? O czym jeszcze można? Aha, tutaj jeszcze mam napisane scintygrafia, pomiar objętości krwi, P E T. Jeszcze mamy y, brachyterapię, radi-, tak, brachyterapia, radioimmunoterapia, no i terapia tarczycy. Tak, na czym to polega? Otóż brachyterapia polega wprost na tym, że radiofarmaceutyk umieszczamy w pobliżu nowotworu. No już wiecie o tym, na czym to będzie polegało, tak? Tak naprawdę polegać to będzie na tym, że zniszczymy nowotwór, napromieniowany jest nowotwór, na przykład promieniowaniem automatycznie gamma, czy żeby po prostu promieniowaniem na przykład beta, żeby go usunąć. I mamy w tym momencie sprawę załatwioną, załóżmy, że załatwioną, tak najprościej mówiąc, tak? Więc w tym momencie usuwamy sam nowotwór, a pozostałe tkanki zostają jak gdyby nienaruszone, tak? No, nigdy nie jest tak, że do końca nie ma zupełnie naruszonych tkanek w pobliżu, ale bardzo w małym stopniu przynajmniej. Radioterapia tarczycy to jest właściwie prawie to samo, no tak, tylko że tu chodzi teraz o tarczycę. W tym przypadku najczęściej używamy izotopu jodu, promieniotwórczy izotop jodu bodajże to jest sto trzydzieści jeden.
Izotop jodu sto trzydzieści jeden, on jest promieniotwórczy, więc w tym momencie to wykorzystujemy. No i jeszcze mamy coś takiego jak radioimmunoterapię. Tak? Radioimmunoterapię. Na czym to teraz polega? To w tym momencie polega to na tym, że wykorzystuje się przeciwciała, które pochłaniane są przez chorą tkankę. Tak? Dlatego ta nazwa radioimmunoterapia. Oczywiście do tych przeciwciał dołączony jest izotop promieniotwórczy. Taki jak, czyli tak przeciwciała są radiofarmaceutykiem, czyli coś, coś podobnego do brachy, brachyterapii, tylko że tym razem wykorzystujemy przeciwciała do tego celu. One są pochłaniane, w tym momencie ten radiofarmaceutyk jest yy, no, bezpośrednio w nowotworze, nie w pobliżu nowotworu jest promieniowany, tylko jest wewnątrz niego, tak? I jest jak gdyby od środka jest niszczony, tak? Więc no, promieniowanie promieniotwórcze z jednej strony jest niebezpieczne, ale jednak wykorzystujemy to, bo w medycynie to dosyć ostro w chwili obecnej. W nowoczesnej medycynie to jest właśnie najnowsza radioimmunoterapia, to jest najnowszy, yy, najnowszy krzyk, że tak powiem, medycyny jądrowej. Tak to właściwie można powiedzieć, medycyna jądrowa wykorzystująca promieniowanie tak radioaktywne w swoim celu, tak? Oczywiście trzeba uważać na to promieniowanie, nie ma co ukrywać, no bo tak, bo jest szkodliwe, więc dlatego powtarzam. Czas powietrznego zaniku jak najkrótszy, dobrze byłoby jak najkrótszy. No przy okazji przynajmniej, jeżeli chodzi o analizę tkanek, analizę czynności fizjologicznych organizmu, a co innego, jak już mamy zniszczyć nowotwór, tak, no to będzie niekoniecznie być jak najkrótsze, trzeba go porządnie nie napromieniować, tak? Więc to wszystko z mojej strony. Będziemy się powoli żegnać w dziwny sposób, tak? No bo jeszcze zostanie nam tylko jedna lekcja. Wtorkowa, oficjalna lekcja, tak? Więc zobaczymy, co wtedy zrobimy. Czy możemy zrobić spotkanie jakieś w dzienniku, tak, na Moodlu. To się jeszcze okaże, bo nie wiem, o której tam godzinie mamy. Tak. No to zrobić. Życzę Wam przyjemnego dnia dzisiaj, przyjemnego weekendu. No, no mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy, co? Do zobaczenia.